I już gotowy do akcji. Little Sam dzwoni. Cześć młody. Jesteś już w drodze do firmy? Nie mamy czasu do stracenia. Daj znać, jak dojedziesz. Klient już czeka. Dobra, Little Sam, nie ma problemu, mały Samuelu. Witam, dzień dobry, dobry wieczór. Jest to Car Dealer Simulator. Musiałem się zastanowić, bo już w tyle symulatorów pokroju motoryzacyjno-sprzedawczego, biznesowego graliśmy, że przez chwilę miałem po prostu zamieszanie w głowie i nie byłem pewien, jak dokładnie ta gra się nazywa. Ogrywaliśmy demko jakiś czas temu. Car Dealer Simulator, demko, parę miesięcy temu. No, jest to chyba gra od tych samych twórców co Gas Station Simulator, w którym spędziliśmy trochę czasu. I twórcy dali mi przedpremierowo kluczyk, mówią, ty chcesz, to se zagraj. Ja mówię, ty, za darmo to se zagram, nie? Nie ma problemu, prowadzenie samochodu, wiem. Przytrzymuję, rozumiem, odpalam, jadę i będziemy prowadzić własny komis samochodowy, więc zostaw łapkę w górę, jeśli symulatory to twoja ulubiona sprawa na kanale Dobrodzieja, bo dużo ich jest. Bo w sumie oglądacie. Nie zawsze, ale w większości. Więc fajna sprawa. A my... Czy ja mogę zmienić tutaj? O, zobacz. Pa jaką mam, kurwa, co to jest za... Jakaś Toyota chyba, nie? Toyota albo inny Lexus, nie wiadomo, o co chodzi. Gdzie, tutaj muszę skręcić? Dobra, tu jadę, nie ma problemu. Ty, ale chyba już pierwsze co czuję, to chyba poprawili model jazdy. Trochę, trochę tak lepiej to wszystko hula. Dobra. GTA 8, dokładnie tak. Oho, znalazłem super ofertę, klient jest ugadany, więc wszystko gra.
Amazing.
Nie ma problemu. Załatwię to, Little Samie, załatwię to. A, do samochodu... To tym będziemy tutaj tołować? Kurde, myślałem, że jakąś furę nam da. Wow! Boże, Boże! Jaki zasyfiony w ogóle ta fura. Rdzają już żera, daj spokój. Dobra. Podłącz przyczepę holowniczą. O.
Nice job, kid. Listen, the deal with this client is all set. Now we just need to pick up the car. But before you head out, drive over to the station and fuel up your ride. If you get stuck in the middle of nowhere, you won't be much use to anyone.
Ameryka. Ale że Polacy nie zrobili takiego w Polsce komisu samochodowego w latach 90. Takich, wiecie, można powiedzieć autofuszerka, tylko bardziej na biznes nastawiony właśnie sprzedawania aut, żeby je tanio na trytytkę i taśmę klejącą odrestaurować, przekręcić licznik i sprzedać jakiemuś bogu winnemu klientowi. Tylko w jakąś Ameryczkę się bawią? No daj spokój. Może po prostu asetów jest mało dostępnych <laughs> z takiego polskiego klimatu. Jest taka opcja. Tankowanie. Rozumiem. Dobra. Czy ja muszę wysiąść, żeby ten zatankować? Chwyć, otwórz, połącz, interakcja. On, pump, zakończ i zapłać. Dobra. Nie ma problemu. Chwyć, odłóż, zamknij, pasuje. I teraz co? Tam musimy auto odebrać. Dobra, jadę.
Ale zegary chodzą elegancko, kurde, rozbudowana gierka, zoma. Zegarki, trochę bym sobie obniżył to siedzenie, żeby tak lepiej widzieć te zegary, no ale mus to mus. O, jest to autko. Holowanie za pomocą przyczepy holowniczej. Będą w samochodzie na 10x. Dobra, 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 rozumiem. O kurwa, przepraszam. Rozumiem. Chciałem to profesjonalnie to zrobić, no ale jest jak jest, no. O, pyk, nie ma problemu. Pyk i lecimy. Jak jedziesz? Złama się. Już ty kurwa. Nie ma problemu. Wjeżdżam tu, tak o.
Did you pick up that beauty? Listen, don't worry about the mechanics, but make sure you clean it up with the pressure washer and snap a few good pics.
Aha.
Remember, if it's gonna sell, it needs to shine.
Dobra. Jak go tutaj ten odblokować? Samochód niesprawny? Aha. Jak to niesprawny? Jak go odblokować? Awaryjne włącz świateł, resetowanie, klakson, kamera. Jak go mogę? A, dobra, najpierw z tego poziomu tutaj musimy. Dobra, cyk. Wszystko pasuje. Cyk. Dobra, mycia, ja się na tym znam, ja już to wszystko robiłem. Normalnie, hopie. Ja już tyle biznesu prowadziłem, że daj spokój. Tu wszystko ten. Cyk, cyk, cyk. Piękną pianą, gęstą. Tutaj wszystko zafajdamy. Ale to jest akurat satysfakcjonujące, no. Powiem szczerze. Najpierw takie puszczanie tej piany i później zmywanie. To chyba jest jakaś forma autyzmu, mi się wydaje, nie? Że takie rzeczy mnie bawią. Tylko to trochę głupie, że jak masz tam 90 parę procent, to nagle pyk, cały samochód jest pokryty. To tak wybija cię z imersji. Nie, nie podoba mi się. Dobra. Spłucz pianę wodą, czyli skaner, obracanie dyszy, użyj narzędzia. A jak to? Czekaj, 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 czekaj. Menu kołowe. O, woda. O, dobra. Dobra. Tak dziwnie wygląda ta woda, nie? O, o. Pięknie. Pięknie. Proszę bardzo. Leśnica, cóżko, lśni. Tak samo jak lśnią promocje na Instant Gaming, bo nie wiem, czy wiecie, jak jesteście fanami symulatorów, a pewnie jesteście, skoro na ten kanał przyłazicie cały czas, że na Instant Gaming, do którego link znajduje się w opisie, możecie sobie kupić wiele symulatorów po bardzo, bardzo tanich cenach. Dokładnie tak, chociażby ostatnio ukazany Japanese Drift Master, symulator japońskich driftów w Japonii za 34% taniej, a możecie też sobie spojrzeć na głównej stronie, że także główne tytuły, duże tytuły Satisfactory za 33% taniej, a może DLC do Ranch Simulatora, który ogrywamy w tej chwili, 27% taniej, więc link w opisie, rób to co chce ta. Auto pięknie wyczyszczone. Odłóż mnie to. Dawaj go tu. Ty, jak się świeci, jak psu jajca na wiosnę. Przeparkujemy go. A nie, tutaj chyba go nie trzeba przeparkować. Na razie chyba nie będziemy się zajmować żadnymi takimi duperelami. Tryb zdjęć. Dobra oferta powinna zawierać odpowiednie zdjęcia, aby kupujący mógł zobaczyć stan samochodu. Istnieją trzy rodzaje punktów widocznych na samochodzie. Dobra, wszystko wiem. Pamiętam, pamiętam. Mniej więcej z demka jak graliśmy. Dobra, pyk. Pasuje. Ekwipunek?
Tablet? O. Iś, iś. Pasuje. Dwa zdjęcia. Jedno z przodu, jedno z tyłu i pasuje robota. Wstaw ogłoszenie. Dobrze, zajmę się tym. Pyk. Witam. Pyk. Aha, aha. Rozumiem, rozumiem. Tak, tak, tak. O, jakieś ulepszenia tu są też. Warsztaty blacharskie. No, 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 no. Nie pamiętam, czy to było, czy nie było. Tego, jak ten sklep wyglądał, to nie pamiętam, ale moje ogłoszenia. Dodaj nowe ogłoszenie. Wybierz samochód. Apex Motors Vanguard czarny. Zdjęcie jedno, zdjęcie drugie. Dodaję. Stan samochodu 63% sprawny. Bonus zdjęcia umyty. Pasuje. Cena. Wartość rynkowa 7200. No to teraz pytanie, czy ja go mogę za więcej sprzedać, czy będą się tutaj pultać, bo to nigdy nie wiadomo w takich grach, nie? Czy możesz tutaj trochę abuzować i sprzedawać za co najmniej dwa razy drożej, czy ten. Dajmy go tak za 7500, zobaczymy, czy zejdzie. A nie, zobacz, zainteresowanie. A 8? A 9? Dobra, 8750. Dobra, w zieleni jeszcze jest, więc pasuje. Niech będzie. 8750 niech będzie. 91 rocznik. Kurwa, drogo, nie? Auto z 91 roku za 8000 dolarów? Jakieś zardzewiałe, stare, obsrane Volvo? No, za 8000 dolarów to sobie możesz, chłopie, życie ułożyć. Szczególnie w Polsce, bo w Polsce to tanio. Dobra. Wystaw ogłoszenie, otwórz firmę. Otwieranie, zamykanie firmy, przekręć zawieszoną na drzwiach. No, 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 no. Otwieram. Biuro otwarte. Cel osiągnięty. Sprzedaj samochód. Dobrze, tak zrobię. Mogę umyć swoje auto? Bo moje auto jest bardzo brudne. Jak będziemy czekać na klienta, to ja już bym może se umył. Co nieco. No daj spokój, takim brudnym autem to nie ma co. A to firmowe? Wujaszek na pewno nie będzie miał nic przeciwko, że sobie autko umyliśmy, nie? Na zegarze firmowym. Pewnie, że tak. Klienci czekają. Zaraz, bo myję auto. Odłóż. Prze klienta, witam. Kaj ten klient? A, że tu. <laughs> Boże, jak macha. Witam, witam, o co? Okej. Debra. Chętnie obejrzę samochód, bo cenę 800, a moja oferta to 600. Nie, no nie ma opcji. Nie ma opcji. Za 8 koła mogę ci go sprzedać. To za wysoka cena. To spierdalaj, kurwa, jak za wysoka cena. <laughs> Krótko. <laughs> Ale kojarzę gierkę. Problem jest, nie sprzedaliśmy samochodu. Chyba musimy się przespać. Dobra. Przespaliśmy się. Open. Nie, open. Teraz jest open, nie? Jest open czy nie open? Open. Good. Zaraz przyjdą klienci, na pewno przyjdą. A czy ja mogę w międzyczasie sobie popracować nad tym autem? Chociaż tą rdzę zedrzeć albo coś takiego? Naprawa. O, pamiętam ten cały system. Boże, to mi się giga nie podobało w demku, nie? To było jakieś takie kurwa dziwne. Co żem tu zrobił? Nie mam pojęcia, co żem tu zrobił. No, to był, nie wiem, w demku nie potrafiłem tego rozgryźć. Nie wiem, może tutaj się nauczymy, ale zobaczymy. A, bo tu jest co? Zamontuj, zdemontuj, zamontuj. Wyjdź z tego mnie. A ja bym chciał na przykład nad karoserią popracować. Papier ścierny szpachla. O, dobra. Nie działa. Chłop przyszedł. Dzień dobry. Cześć. No jak 6300? Daj chociaż siódemkę, co? 6500. Dobra, bierz to auto. Nie da się zarobić w tym biznesie. Zaraz z torbami puszczę. Aha.
Be some tickets.
<laughs> 9:30?
Remember,
A, 9:30, trzeba się przespać, no niestety, no to się chłop napracował. Trochę, kurde, papierem ściernym sprzedał jedno auto i po robocie. Dobra, usuń rdzę papierem do rdzy i metalu, zaprojektuj szyld. Zaprojektuję szyld. Personalizacja marki. Dobro auto, autopol. O, pięknie. Dobro autopol. Pięknie. Dobro szrot. Dobra, dobro autoszrotpol. Dobro autoszrotpol. Niech będzie. Tak. Dobra. Dobra, co z tym? Papier ścierny, szpachla. Papier ścierny tutaj jest. O, idzie. O, to jest to. To jest to. O, to jest to. Zaraz tutaj lecymy całą tą rdzę. Chociaż jak patrzę na tą rdzę, to jakbyś to taką szpachlą z papierem ściernym przejechał, to byś chyba upierdolił pół drzwi, nie? Tak coś mi się wydaje. Taka bożka by się przydała albo co, żeby to szybciej szło. O, pięknie. Jeszcze ten boczek tutaj ogarniemy. Pyk. Wspaniale. Ale irytujący dźwięk, nie? I co, i rdza usunięta, ta? Dobra. Nałóż szpachlą używając szpachelki. Szpachla. O, no i kurde, pół tony szpachli i auto będzie jak z salonu. Hopie. O, tutaj też. To muszą być płynne ruchy. Jak malarz pędzlem po nieskalanym płótnie. Dobra. Samochód o 20% cięższy będzie. Proszę bardzo. O, ale mnie wkurza, że jak już jest blisko tam 100%, to się jakby końcówka robi. Odejmuje mi to satysfakcję z roboty. Dobra, to mamy. Oszlifuj teraz. Papier ścierny, szpachla, ta? Teraz tak trzeba. Okej, okej, okej. Robię to, robię to, robię to. Ameryczka, kurde. Tak to jest, jak Polak do Ameryki wyjedzie, to polskie metody najlepiej za granicą, poza Polską działają. Bo nikt się nie spodziewa takiego łajdactwa i partoczenia. <laughs> Dobra, dobra, dobrze. Bravissimo. Voila. Pomaluj odnowione fragmenty karoserii. Farba w szpreju. A mogę wybrać kolor? Papier ścierny? Nie, nie mogę chyba. Nie mogę koloru wybrać. Bez sensu trochę, nie? Dobra, dupcia zrobiona. Jeszcze tutaj boczek spryskamy i będzie git. Trochę śmieszne, nie? Że jakby tylko jakby są hitboxy na tym, co robiłeś, nie? OHV to jednak nie jest. Ty, właśnie, ciekawe, czy tam do OHV coś zostało wprowadzone. Pewnie nie, bo to tam jeden chłop sobie dłubie, to daj spokój. Znajdź ogłoszenie z interesującym cię pojazdem i umów spotkanie. A ci co tak chodzą? A bo to są klienci, ta? Bo ja otwarty jestem. Cholera, nie ma samochodów na sprzedaż, a tak bym kupił samochód. Dobra, giełda samochodowa, jasne. Najnowsze samochody. Ile ja mam? 10 koła mamy, ta? Uuu, ostatnia szansa. Tylko co tutaj będzie takim dobrym tym? Dobrym dealkiem, nie? Apex Motor Striker, UMX 600C, oferty samochodów.
Chyba wszystkie są, tak? Ten drogi trochę, ten UMC 5200, tu był chyba jakiś tańszy. Tu jest, zoba, za 4200. Zaplanuj spotkanie, dawaj go. 158 tysięcy przebieg ma. I lokalizacja tutaj, dobra. Znajdź ogłoszenie interesujące cię pojazdem, spotkaj się ze sprzedawcą samochodu. Dobra, jadę. Z drogi! O, nieźle. 37 stanu technicznego. Spokojnie, to się wyklepie. O kurwa. Zobacz, jak ta fura teraz leci. Czemu tego rejestracyjnej nie mogłem wypucować? Bez sensu, nie? Zobaczymy, jak w terenie sobie radzi. O kurwa, ty! A ten, ale tam flipa zrobił. O, fajny samochód zapadnięty w tekstury. Witam, witam. Siemano, łysy. Z góry uprzedzam, cena to 4200, zgodnie z ogłoszeniem. 4000, co ty na to? Okej, co powiesz na 489? Dobra, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Okej, nisko siedzi. A ten jaki fajny. Kurde, tego chcę. Ale śliczne wnętrze ma, czerwone, szybkie. Kurde, to jest fajna bryka. Ja pierdzielę, jak mi się takie muscle cary podobają. Śliczne. Takie oldschoolowe. Okej. Przeparkuj samochód. A gdzie? Tu? Chyba tu. Dobra.
How's the client? I hope he wasn't whining too much. All right, let's take a look at that beauty and see what needs fixing.
Dobra.
There's a scanner on the table. Just run it over and you'll know exactly what's going on under the hood. No BS.
O.
Tech doesn't lie.
Technologia nie kłamie. Okej. Pokaż ten skaner. Skanuj samochód. O kurwa, zoba. Okej. Tarcze hamulcowe są do wypierdolenia. Amortyzator do wypierdolenia. Końcówka rury wydechowej do wypierdolenia. Chłodnica do wypierdolenia. Silnik do wypierdolenia. Oj kurwa. Będzie robota. Wartość rynkowa 2900, a ja 4000 za to zapłaciłem. Matko jedyna.
It's worth checking the exhaust on cars. Holy ones sputter, and the profit'll disappear faster than you think. Grab some repair tape, patch that thing up, and the car'll run like new. And us? We'll save a few bucks. And that's what this business is all about.
Dobrze, wujaszku, tak zrobię. Kup taśmę uszczelniającą. A tam do sklepu musimy. A ja może go najpierw umyję? Ja go najpierw umyję, co? Bo nie mogę patrzeć na to auto. Nie mogę patrzeć na to auto. Naprawdę, ja najpierw umyję. Lubię myć w tej grze. Jest jakiś symulator myjni samochodowej, ale taki rozbudowany, że tam różne narzędzia sobie upgrade'ujesz, rozbudowujesz sobie stacje, różne serwisy oferujesz. Nie wiem, tych symulatorów tyle wychodzi, ale imo to jeszcze brakuje takich AAA symulatorów, nie? <laughs> No jest car detailing, ale car detailing chyba nie jest jakoś rozbudowany, nie? Żeby tam, wiesz, dopaminka była. No, od razu lepiej, od razu lepiej.
I całą tą rdzę. O kurwa, zobacz. A nie. O, tu będzie trochę nad karoserią roboty. Będzie, będzie. Dobrze, ogarniemy to. Wszystko się ogarnie. Przemalujemy go na czarno i będzie jak z tego. Z Knight Ridera, z Davidem Hasselhoffem. Proszę bardzo. Gdzie moje auto? A to już późno jest, to ja nie wiem, czy ten sklep będzie otwarty. A jak to się odczepiało? Wysuwanie odczep Z. Dobra, jadę. Eś kurwa! Przepraszam. Tu chyba nie byliśmy. Uuu, ale fajny sklep. Co kupujesz? Karton? Rozumiem. Sklep zamknięty. Uż kurwa! Sztuczka dla widza. Nie deliver at all cost, żeby takie rzeczy forsować. Daj pan spokój. Gdzie ta moja kanapa do spania? Tutaj. Spanko! No i pasuje. I pasuje robota. Dobra. No do driftów to auto też się nie nadaje za bardzo. Witam. Silnik, sprzęgło, amortyzator, bezpieczniki. Ty, ale nie ma tu tego. Taśmę uszczelniającą. Inne. Akumulator. Gdzie to jest taśma uszczelniająca? Jakieś komponenty? Części samochodowe? Pana, gdzie taśma uszczelniająca? Nie, no, tu mi pokazuje, że tu mam kupić. Czy jestem ślepy? O, tu jest! O, teraz się pojawi... Ty, nie było tego, nie? Czy było? Przedmioty kupione w sklepach lub wymontowane samochód trafiają do twojego ekwipunku. Naciśnij, aby go otworzyć. W twojej firmie znajduje się również magazyn, do którego możesz przenosić rzeczy z ekwipunku. Rozumiem. Napraw nieszczelności rury wydechowej. Dobra. Drift Master. Tak mi mówcie. Babę! Iść! Dobra, pasuje robota. Zaparkuj samochód w strefie naprawy, wjedź w interakcję samochodu, naciskając E. Użyj, aby obrócić kamerę. Użyj klawisza wsada, aby poruszać kamerą. Fokus. Klikając lewy przycisk myszy. Cofnij do poprzedniego wideo, możesz zmienić. Aby znaleźć wyciek, wybierz narzędzie spray, podtrzymaj, poruszaj kursorem wzdłuż wydechu. Po znalezieniu nieszczelności kliknij na nie. Odkręceniu części wybierz tryb do demontażu. Kliknij na część, którą chcesz zdemontować. Jeśli jest przykręcona śrubami, odkręć wszystkie podświetlone elementy. Jasny chuj. Aha! <laughs> Mogę jakoś obrócić? O, mogę. O. Tu jest. Pasuje. Można?
Good riddance.
Można.
But don't fool yourself. It ain't permanent. We could fix those parts, but we'd have to drop some cash on a workshop. Well, we do what we can with what we got.
Dobra. Nie ma problemu. Nie ma problemu.
There's a junkyard just outside Winston Spring. If you find some time, check it out. Maybe you'll find something worthwhile there. Just don't mention nothing to the clients, all right?
Dobra, nic nie powiem, wujaszku. Na złomowisku znajdziemy jakieś rzeczy, pewnie. Nałóż, przygotuj samochód na sprzedaż. No ale ja już go umyłem, głupia gro. Chciałem być, kurde, mądry, no to teraz mam dwa razy, będę musiał pracować. Chytry traci dwa razy, jak to mówią. Dobra, git. Woda. Chłopco, dwa razy to auto, żeby jeszcze spotęgować tą rdzę na karoserii, nie?
Kid, that car might be clean, but the rust ruins the whole impression. Now, I wouldn't be as successful if I didn't know how to deal with it. Head back to the workshop. You'll find everything you need to get rid of that rusted beast. Oh, and look for a flashlight on the table. It might come in handy.
Latarka? Po co mi latarka, hopie? Przecież dzień jest. No jest latarka. Chwytam. Zaparkuj samochód w strefie naprawy, aby użyć narzędzia. Okej. Usuń rdzę za pomocą papieru ściernego. Dobra, ja już to robiłem na swoim aucie. Co ty mi tu tłumaczysz, gro? Ja jestem jeden krok z przodu. Dobra, whatever. Dawaj, szpachlujemy. Papier ścierny i jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Ciekawe, czy ta gra jakoś będzie się wyróżniać różnorodnością samochodów? Albo różnością napraw? Albo wielokrotności podchodzenia do jakiegoś zlecenia, że o, czasami lepiej silnik wymienić, się bardziej napracować, to tamto i rzeczywiście za więcej można sprzedać. Albo coś w tym deseń, nie? O, pięknie, pięknie. Kurwa, tak jasno, że nie widać. Aż oślepia. O, się zrobiło. Dobra, to już mamy. Teraz szpachelką, wiadomo, robocizna. Pyk, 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 pyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. A mam nadzieję, że będę mógł zmieniać kolory tych aut. Że tak w całości polakierować, nie? Bo inaczej to głupio, że one będą zostawiać w tym samym kolorze, co oryginalnie są. Przecież kolor auta to jest najważniejsza część w robieniu przy aucie. Dobra, to mamy zrobione. Pyk. I papier ścierny. Proszę bardzo. Dobra, pięknie żeśmy to tutaj wyszpachlowali. Przeparkuj samochód, przeparkuję samochód, nie ma problemu. Dobra. A, zdjęcia musimy zrobić, ale to się prześpię najpierw. Najpierw się prześpię, bo po ciemku to nie będę zdjęć robił przecież. Tablet. Zdjęcia. Jedno zdjęcie. Ej, czemu nie chwyta? Dobra, chwyta. Po ciemku rdzy nie widać. Jak ja to, żebym zaszpachlował wszystko. Tam tapety jest więcej niż na Karynach w remizie w sobotę wieczór w Ruchocicach Dolnych. Sklep samochodowy, twoje ogłoszenia, dodaj nowe ogłoszenie, wybierz samochód, UMC, biały. Dodaj zdjęcie, jedno, drugie, dodaj zdjęcie. <laughs> A ciemne te zdjęcia wyszły, Boże, kto to robił? Stan techniczny 31%, sprawny. Na pewno wejdzie. 5500. No ja kupiłem za 4 koła go, no to 1500 by miał. A spróbujmy za 5999. Na pewno. Na pewno się zainteresują. Konkurencja nie śpi. Od czasu do czasu może natknąć się na sabotaż konkurencji. Spróbuj złapać opryszka, zanim zdąży wyrządzić szkody. Aby przerwać opryszkowi, zbliż się do niego i wciśnij E albo szukać innych form powstrzymania go. Co?
To? O kurwa. Pa, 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 pa. Pa go, kurwa. Chamie p***dolony. Uciekaj mi stąd. Uciekaj mi stąd. Witam, dzień dobry. Jezu, jaka pani jest wysoka. Kurwa. Nie wiem, czy pani sobie zdaje sprawę, ale w pozycji horyzontalnej wszystko... O Jezus Maria, dobra, nieważne, nie było tematu. 5, 9, 400, 700? Nie no. Nie no, pani kochana, 5450. Nie no, nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, 5, 5250, ostatnia oferta. Nie no, 5200, ostatnia oferta. 5100? To ile ja tutaj będę miał? 1100, 1100 zarobku. Dobra, niech będzie.
How's it going, kid? Got a client and the cash is in. Remember, it won't always be this smooth, but as long as you keep on top of things, you'll always come out ahead. Get back to work because without more cars, there's no cash to be made.
Dobra. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. 10 900 mamy na koncie firmowym. Jakiegoś maila do przeczytania. Osiągnij trzeci poziom reputacji. Wszystkie naprawy mechaniczne są dostępne. Sprawdź skrzynkę mailową. O co chodzi? Kto mi maila wysłał? Porzucony pojazd przy złomowisku. Dzień dobry, podczas rutynowego patrolu w pobliżu złomowiska natknęliśmy się na porzucony pojazd. Samochód jest zardzewiały i wygląda na zaniedbany, ale wydaje się w pełni sprawny. Nie widnieje w rejestrze jako skradziony. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz się nim zająć. Lepiej, żeby trafił w dobre ręce niż rdzewiał na poboczu. Daj znać, jeśli chcesz po niego podjechać. O, oficer Ron takie tutaj nam daje informacje, wtyki. Bardzo dobrze. Chyba będziemy musieli się tym zająć, bo za darmo to chyba dobry, dobry proficik będzie. Tak coś mi się wydaje. A reputacji to my trochę będziemy musieli tu pogrindować, żeby to miało ręce i nogi. Ja zamykam ten biznes, nie mamy samochodów w tej chwili, szanowni państwo. Nie ma samochodów. Jak będą samochody, to damy państwu znać. Dziękuję już, proszę, proszę, rozejść się, rozejść się. A widz na YouTubie może zostawić łapeczkę w górę. Łapki w górę są super, bo im więcej łapek w górę, tym bardziej wiem, że chcecie oglądać perypetie Dobro Auto Szrot Polu. I wbijaj na strumyki. Po 18 na Kiku, zielona platforma, link w opisie. Możesz sobie tam followka zostawić. Ostatnio 21 tysięcy followersów żeśmy przekroczyli. Fantastycznie. Nie pozwólmy, żeby TikTok przebił w obserwacjach Kika. Nie może tak być. A goni, goni, goni TikTok.